Tym razem pogoda dopisała podczas finałowego etapu rajdu Chile, więc rywalizacja toczyła się przy pełnej widoczności i sporych emocjach. Ott Tanak, Martin Järveoja oraz Hyundai liczyli na pogoń taką jak w sobotę rano. Problem w tym, że Estończycy ponownie mieli problemy z silnikiem. Punkt za niedzielny etap to ich cały dorobek za rajd Chile. Na więcej mogli liczyć także Kalle Rovanperä z Jonne Halttunenem. Szóste w rajdzie, trzecie w niedzielę i piąte miejsce na Power Stage'u. Walka o trzeci tytuł staje się coraz trudniejsza. U Thierry'ego Neuville'a, pilotowanego przez Martijna Wydaeghe, mogło się robić ciepło pod siedzeniem, widząc tempo Samiego Pajariego. Obronili czwarte miejsce i dołożyli punkt za ostatni O S. Adaś Miauczyński był całe życie drugi. Adrien Fourmaux i Alexandre Coria mogą powiedzieć, że są wiecznie trzeci. Ósme podium w karierze, ósma wizyta na jego najniższym stopniu. Elfyn Evans momentami mógł się czuć jak w rodzinnych stronach, ale nie w niedzielę. Walijczyk i Scott Martin nie mieli odpowiedzi na tempo ich głównych rywali. Drugie miejsce w rajdzie, drugie od teraz w generalce. Pełna pula punktów przypadła Sebastianowi Ogier oraz Vincentowi Landais. Pogoń za dziewiątym tytułem francuskiego kierowcy trwa w najlepsze. Po raz pierwszy w tym sezonie został liderem klasyfikacji generalnej. Kajetan Kajetanowicz i Maciej Szczepaniak mieli dwa cele na niedzielę. Dojechać do mety i przegonić Heraldo Rosselota. Załoga Orlen Rally Team osiągnęła je. Z Chile wyjadą z piątym miejscem w W R C dwa Challenger, a szóstym w całym W R C dwa. Podróż do Ameryki Południowej zakończona, czas na powrót do Europy Centralnej. Na niemieckich, austriackich i czeskich O S-ach widzimy się w październiku na żywo w Motowizji.